Elo, właśnie wróciłem ze służby, także ten filmik tak mocno na gorąco, ponieważ dowiedziałem się o tym właśnie będąc na służbie. Jeżeli ktoś jeszcze nie wiedział, to w nocy z wczoraj na dzisiaj, czyli z ósmego na dziewiątego maja doszło do regularnej strzelaniny w Poznaniu, ponieważ napastnik wyciągnął broń i ostrzelał policjanta i policjantkę, którzy byli w patrolu. Policjant został ranny w brzuch, jest w szpitalu aktualnie. Napastnik jest na ojomie jednego ze szpitali, jest w śpiączce farmakologicznej. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Tak jak mówię, tak bardzo szybko i bardzo na gorąco, ponieważ dowiedziałem się o tym będąc w służbie. Yy, może wesprzemy się tutaj taką relacją, która jest chyba najbardziej adekwatna, którą znalazłem. Jest to z Radio Poznań F M, więc będą teraz suche fakty i parę moich przemyśleń potem, ponieważ według mnie no, jest tutaj pewna wina systemowa. Lekarze wyciągnęli kulę z ciała policjanta postrzelonego w nocy w Poznaniu. trzydziestodwulatek postrzelił w nocy policjanta w Poznaniu. Funkcjonariusze również użyli broni i ranili napastnika. Znamy szczegóły nocnych wydarzeń w okolicach dworca autobusowego na rondzie Śródka. Rzecznik Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu Andrzej Borowiak mówi, że około godziny dwudziestej trzeciej policjanci zostali wezwani na interwencję. Według zgłoszenia mężczyzna miał zaczepiać kobiety. To jest mega prozaiczna interwencja, to jest taka interwencja, po której byś się za cholerę nie spodziewał, że może do czegoś takiego dojść. To jest interwencja, którą się jedzie kompletnie na wyjebce i z taką rutyną. Powiem wam, że ja chyba też bym pojechał na taką interwencję z taką rutyną, plus taki, że ja mam zawsze na sobie kamizelkę kuloodporną, więc może aż tak źle bym nie skończył jak ten policjant, ale no taka, taka interwencja, takiej interwencji nie traktuje się jakoś mega na poważnie, w sensie no to jest jakiś gość, który po prostu coś tam kogoś zaczepił, może kogoś zagadał, po prostu ktoś się wystraszył. Podczas tej interwencji funkcjonariusze wytypowali mężczyznę i podczas tej interwencji ten mężczyzna wyjął broń i oddał strzał w kierunku policjantów. Jeden z funkcjonariuszy także użył broni i ranił napastnika w nogi oraz w rękę. Okazało się, że jeden z policjantów jest ranny w brzuch oraz rękę. Co ciekawe, ten, który oddał strzał, to był ten policjant, którego właśnie zranili w rękę i w brzuch. Także no duże jaja, że był jeszcze w stanie ostrzelać tamtego typa skutecznie. trzydziestodwulatek nigdy wcześniej nie był karany. Teraz przebywa w szpitalu, gdzie jest pilnowany przez funkcjonariuszy. W szpitalu przebywa także policjant. Cały czas badamy tę sprawę, mówi rzecznik Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. O sprawie poinformowana została również prokuratura. Wiadomo, że sprawca używał broni czarnoprochowej. Nawet nie wiem, czy to trochę nie jest gorzej, bo taka, taki pocisk z broni czarnoprochowej nie przechodzi tak gładko, tak czysto jak, jak zwykła dziewiątka. Aktualizacja. Lekarze wyciągnęli kulę z ciała policjanta postrzelonego w nocy w Poznaniu. Życiu funkcjonariusza nie zagraża niebezpieczeństwo. Policjant został postrzelony w brzuch podczas interwencji w okolicach ronda Środka, gdzie miały być zaczepiane kobiety. Ranny funkcjonariusz również użył broni. Postrzelił napastnika, trzydziestodwuletni Polak, w nocy przeszedł operację. Miał trzy rany postrzałowe, dwie w uda, jedną w ramię. Po operacji okazało się, że rana postrzałowa ramienia z wielofragmentowym złamaniem kości będzie wymagała dalszego leczenia operacyjnego. Mówię tutaj o tym chłopie, co został postrzelony przez policjantów. Obecnie pacjent znajduje się na oddziale intensywnej opieki medycznej, jest wprowadzony w stan śpiączki farmakologicznej. Jego stan jest względnie stabilny, ale najprawdopodobniej kiedy jego stan się poprawi, zostanie przewieziony na oddział chirurgii ogólnej i obrażeń wewnątrznarządowych w naszym szpitalu.
trzydziestodwulatek jest pilnowany przez policjantów, bla bla bla. Dobra, i teraz co? Dużo osób napisało do mnie na privie, od razu mówię, więc wiadomości, które gdzieś tam mam o tym zdarzeniu, pochodzą głównie z privów, od różnych ludzi, od świadków, od, od jakichś gliniarzy z tej jednostki. Słuchajcie, z tego co mi wiadomo, był tam policjant i policjantka w patrolu. Nie chcę tutaj siać jakiegoś zamętu, więc nie bierzcie moich słów do końca na poważnie, bo nie wiem, czy to jest prawda, ale brzmi to mega prawdopodobnie i napisało mi to wiele osób z różnych niezależnych źródeł. Policjantka miała kamizelkę kuloodporną, policjant kamizelki kuloodpornej nie miał. I chcę o tym powiedzieć głośno, to jest po prostu zachowanie, które jest według mnie absolutnie niedopuszczalne w nowoczesnej policji. Jak, jeżeli ktokolwiek śmieje się z jakiegokolwiek innego policjanta, że on nosi kamizelkę, jakiś sprzęt do służby, a on tego nie robi, że hehe, komandos, coś tam, to oficjalnie dla mnie nie powinien nigdy założyć policyjnego munduru, jest bezwartościowym absolutnie człowiekiem, który nie powinien się w tej formacji znaleźć. Gardzę takim zachowaniem i jeżeli, nie wiem, ktoś, jeżeli jest ktoś taki w mojej pracy i spotyka mnie na korytarzu, to może mi nie podawać ręki, bo szczerze mówiąc nie jest dla mnie w ogóle policjantem, tylko jest kimś po prostu gorszym w tej formacji i nie powinien się nigdy w takiej pracy znaleźć. I jeżeli mnie takie osoby słuchają, to wiedzcie o tym, że właśnie wy macie krew na rękach przez takie wasze p*** głupot, przez to, że a młody, bo mi jest gorąco, a młody, a co ty komandos, to nie jest spap. No to właśnie przez takie wasze p*** i przez takie wasze podejście, dziadostwo i bycie półpolicjantem, potem mają miejsce takie sytuacje, bo może policjanci się wstydzą przez was założyć kamizelkę kuloodporną, może się boją, może się boją postawić przełożonym, którzy na przykład im nie chcą pozwolić zakładać kamizelek na zewnątrz, może tak być i to właśnie przez was i przez wasz idiotyzm, debilizm i wasze głupie, śmieciowe podejście yy, potem się dzieją takie sytuacje. Gardzę takimi ludźmi i wami też, jeżeli tak myślicie. No ale już wracając, trochę mi się ulało. Wracając, tak, i z tego co wiem, to właśnie ta policjantka miała kamizelkę, ten policjant kamizelki nie miał. Super okazał, znaczy okazał się, no okazał się też, ale wykazał się dużymi jajami, że był w stanie jeszcze przy takim zranieniu oddać strzał do napastnika i go obezwładnić, <laughs> ale może nie byłby tak ranny, gdyby założył kamizelkę. No, ja tutaj nawet nie chcę się jakoś, nie wiem, wybielać, że tam no nie chcę oceniać, no nie, no właśnie chcę oceniać, bo często tak mówię, nie, że a tam nie chcę oceniać, bo nie wiem jak, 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 jak to by było w tej sytuacji, ale ty kamizelki nie zakładasz na interwencję, tylko kamizelkę zakładasz na początku służby i to jest twój świadomy wybór, nie podaktowany jakimiś emocjami, tylko no po prostu chłop nie założył kamizelki i został postrzelony w brzuch. Jakby założył kamizelkę, to może by nie został postrzelony w brzuch. Więc no tutaj ja absolutnie potępiam coś takiego, no a już w ogóle Nie wiem, jakieś wytykanie palcami młodych policjantów czy innych policjantów, którzy zakładają balistykę przez właśnie ignorantów, którzy tego nie robią i jeszcze oni się stawiają jako, jako ci doświadczeni, którzy zjedli zęby na ulicy i tak dalej. No to jest <laughs> śmieszne i żałosne po prostu. Tyle, no wiem to, znaczy wiem to, tak słyszałem właśnie, czytałem na Instagramie z wielu źródeł i też nie tylko na Instagramie, że właśnie policjant kamizelki nie miał, policjantka kamizelkę miała. Wiem jeszcze, przeczytałem jeszcze parę innych rzeczy, ale nie będę ich dla dobra dochodzenia czy tam jakichś czynności wyjaśniających wam jeszcze zdradzał póki co, ale tak, no więc powtórzę to jeszcze raz, będę to powtarzać do znudzenia. Ludzie, nie noście te kamizelki kuloodporne, no tak jest mało tragedii. W zeszłym roku zastrzelili chłopaka w Raciborzu. Byłem na pogrzebie. Yy, mówiłem o tym, nagrywałem filmik, ja, Zochan, funkcjonariusz, wszyscy jacyś tam ci powiedzmy, nie lubię tego słowa, ale influencerzy policyjni na Instagramie, robiliśmy posty, nagrywaliśmy filmiki i jak widać, to jest wszystko jak krew w piach, no. I tak ludzie to mają w dupie, w sensie policjanci i tak to mają w dupie, i tak nie noszą kamizelki, i tak nie noszą kamizelki. No to ile jeszcze tych policjantów trzeba postrzelić w Polsce? Pięciu, dziesięciu, stu? Żebyście zaczęli nosić te kamizelki, bo co wam się dupa spoci w lato? No czy to jest, czy to jest przedszkole? Czy chodzicie do szkoły na zajęcia? No nie, no to jest, to jest taka robota, że was mogą zabić, możecie nie wrócić do domu, możecie jeździć na wózku do końca życia, bo was zbój postrzeli w kręgosłup. No jesteście poważni ludzie, no to jest, no nawet, ja to, ja to już mi się, mi się śmiać chcę, jak o tym mówię, bo to jest dla mnie śmieszne i żałosne po prostu. Ale właśnie przez takie podejście dzieją się potem takie rzeczy. I macie, ja to mówię absolutnie, ja się śmieję, bo to jest dla mnie żałosne, ale to wy, jakieś głupie betony, starzy gliniarze, którzy są jakoś odklejeni i robią z siebie jakiś, nie wiem, bogów, włącza im wam się nieśmiertelność, potem wy oczekujecie, że inni policjanci będą robili tak samo głupie, nieodpowiedzialne rzeczy jak wy, to wy potem macie krew na rękach właśnie tych policjantów, którzy potem giną na ulicy, którzy potem muszą właśnie jeździć po szpitalach, bo są postrzeleni, albo dostałem kosę w żebra. I to właśnie wy macie krew na rękach tych policjantów i łzy ich rodzin. Taka jest, taka jest według mnie prawda. I gówno mnie to interesuje, jeżeli macie inne zdanie na ten temat. Mówiłem o tym w tym momencie, że to właśnie ja mam rację. No, i tyle chciałem powiedzieć na ten temat. Kolego, tobie życzę mimo wszystko dużo zdrowia. Yy, mam nadzieję, że dojdziesz do siebie i wrócisz do służby, bo jaja na sto procent masz. <clears throat> Panu życzę, nie będę mówić czego panu życzę do końca, bo może by mnie wyrzucili z pracy przez to. No na pewno mu życzę surowej kary za to. Mam nadzieję, że nie wyjdzie z więzienia do końca życia. Chociaż płonne moje nadzieje pewnie. Tyle, dobra, kończę, bo się trochę uniosłem. A ja jutro zaczynam urlop, więc trzymajcie się i cześć.